Bas, zespół, kery przyjechoł z Wysp Zielonego Przylądka. Kery sie uczy geografii, to wiy, że ôn leży na wysokości Afryki, na Oceanie Atlantyckim, kajsi na wysokości Senegalu. 10 wysp, jedna z nich jest niezamieszkanŏ. Tu Dorotka, pilotka, mi to wszystko powiedziała. No i sōm to oczywiście wyspy, które kulturowo, historycznie były zaludniane przez kolonie. Niestety wiązało się to z niewolnictwem, ale o tym mówią normalnie, głośno. Dzisiaj są oczywiście ludźmi wolnymi i jako to piyknie napisali, że przyjechali na TKB i opracowali ten swój projekt, który dzisiej zagrają i zaśpiewają, jako przestrzeń do zbliżenia kultury europejskiej i afrykańskiej. I właśnie bydymy chcieli wspólnie z nimi tu dzisiej pograć. Majōm taki piykne bymbny, kere sie nazywajōm dżembe. Na tych bymbnach bydōm grali, ale też panowie, kerzy stojōm po bokach, bydōm grali na muszlach. No to jest taki cecha charakterystycznŏ wysp, kere ich ôkalajōm. U nas sōm taki dość małe muszelki w czopkach, w kapeluszach gōralskich, taki znad Bałtyku, a ôni majōm tam taki kapkym wiynkszy, kōnkretne, jednak ôcean cieplejszy, wiynkszy muszle sie rodzōm i rosnōm. No i myślã, że bydōm nōm tu dzisiej piyknie przygrywali. Dziewczyny może też zatańcujōm coś i tu z przodu. Sōm zespołym narodowym, występujōm non-stop, prezyntujōm swój kraj tam w lokalnej telewizji, narodowej telewizji, także bardzo znany zespół. Musimy sie jeszcze Doroty podpytać, jako sie pan kierownik nazywoł. Właśnie, Joan Pires jest tu z nami. Pan Joan, ten w ôkulŏrach. Jeszcze niy słuchŏ, bo teraz przestawiŏ paniczki, żeby mu to dobrze. Także wielkimi brawami przyjmijcie pana Joan Pires. Tu jest z nami. Bardzo się cieszymy. You welcome. No, a kierownikiem muzycznym jest Nilton Mendes. Kery jest Nilton? Tu je. O, jaki piykny. <laughs> Także wesoły. No i dziewczyny, kere tu dzisiej bydōm grały, śpiewały i bydōm też tańczyli. Pokŏżōm te właśnie tańce charakterystyczne dlŏ Wysp Zielonego Przylądka, dlŏ tych dziewięciu zamieszkałych wysp. Będzie to takie połączenie tańca, radości, tego, jako spędzają wolny czas, ale też przez to mówią o tej swojej historii, o kulturze narodu. No i oni przyjechali do nas jako zespół zagraniczny, nie biorą udziału w międzynarodowych spotkaniach folklorystycznych.
Mają tego tańca mniej, ale oczywiście są naszą tegoroczną taką perełką i robią wszędzie pozytywne zamieszanie, gdzie się pojawiają. Także mam nadzieję, że nie będziecie się długo dawać pytać do tańcowania. One jak tu przyjdą, zaczną grać na bębnach, to zaczniecie panie ruszać boczkami i kany czym. Jak nie macie boczków, to ruszajcie wszystkim, czym można, bo ta muzyka tako jest piękną. Także jeszcze raz wielkimi brawami przyjmijcie zespół Bałtukiniarz, Barambas, Bajambas.
Check your line and let me know, please.
Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole.
Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole.
Ole,
ole, ole, ole. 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 Ole, ole, ole.
Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole. Ole, ole, ole.
Ole,
Ole, ole, ole. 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 Ole, ole, ole.
Okay. You ready, sir? Okay. Buzio. Bushla.
Got it? Good luck, engineer. Da boa tarde. Da boa tarde, nu kumesa. Ku olé. Da boa tarde. Da boa tarde.
Good afternoon. Bautuquinha and Baiambás.
Olé, olé, olé. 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 Fundu São Martinho, Txada Botarama, Altu Kalbiseira, nu lensa sidadi. Fundu São Martinho, Txada Botarama, Altu Kalbiseira, nu lensa sidadi, nu lensa sidadi. Olé, olé, olé. Nu ben pasa sabi. Olé, olé, olé. Nu lensa sidadi. Olé, olé, olé. Nu ben pasa sabi. Olé, olé, olé. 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 Belém Santana, Sancho Correia, Lora Salineru, nu lensa sidadi. Belém Santana, Sancho Correia, Lora Salineru, nu lensa sidadi, nu lensa sidadi. Olé, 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 nu ben pasa sabi. Olé, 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 nu lensa sidadi. Olé, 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 nu ben pasa sabi. Olé, olé, olé. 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 Olé, olé, olé.